Dzień dobry, witam Was serdecznie. Zapraszam dzisiaj na audycję Muzyka Elektroakustyczna do Radia EL-Stacja o godzinie dwudziestej drugiej. Podczas tej audycji zaprezentuję Wam koncert, który miał miejsce siódmego maja dwa tysiące dwudziestego roku i był to koncert online w sieci YouTube. Posłuchamy polskich i zagranicznych twórców muzyki elektroakustycznej. Koncert został zorganizowany przez Nadbałtyckie Centrum Kultury we współpracy z Polskim Stowarzyszeniem Muzyki Elektroakustycznej, Katedrą Kompozycji Akademii Muzycznej w Gdańsku oraz D M Studio. Posłuchamy sobie wszystkich utworów, które miały miejsce podczas tego koncertu, jak również połączymy się telefonicznie z Dariuszem Mazurowskim, który opowie nam o tym wydarzeniu. Myślę, że spędzimy sobie wspólny, fajny wieczór z muzyką elektroakustyczną dzisiaj o dwudziestej drugiej w Radiu EL-Stacja. Równocześnie przepraszam Was za to, że wczoraj audycji nie było. Przesunęliśmy markowe granie z wczoraj na jutro. Usłyszymy się w markowym graniu i wy-, wyjątkowo jutro, ale o stałej porze o dwudziestej drugiej. Zapraszam i do usłyszenia dzisiaj o dwudziestej drugiej w audycji Muzyka Elektroakustyczna.